Szczęść Boże, witam serdecznie. Posłuchajmy słów Ewangelii. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jezus oddalił się ze swymi uczniami w stronę jeziora, a przyszło za nim wielkie mnóstwo ludzi z Galilei, także z Judei, z Jerozolimy, z Idumei i Zajordania oraz okolic Tyru i Sydonu. Szło za nim mnóstwo wielkie, na wieść o tym, jak wiele zdziałał. To też polecił swym uczniom, żeby łódka była dla niego stale w pogotowiu, ze względu na tłum, aby na niego nie napierano. Wielu bowiem uzdrowił i wskutek tego wszyscy, którzy mieli jakieś choroby, cisnęli się do niego, aby go dotknąć. Nawet duchy nieczyste na jego widok padały przed nim i wołały: Ty jesteś Syn Boży. Lecz on surowo im zabronił, aby go nie ujawniały. Pierwsza rzecz, która może nas uderzyć w tej dzisiejszej Ewangelii, to ten niezliczony tłum, wielkie mnóstwo ludzi. Dwukrotnie ewangelista zwraca nam na to uwagę. Wielkie mnóstwo ludzi, którzy przychodzą do Jezusa, aby Go słuchać. Ale właśnie, czy na pewno po to, żeby Go słuchać? Jezus doświadcza momentu triumfu. Jest wielka grupa tych, którzy są Nim zainteresowani. Pełne place, wszędzie dużo osób, którzy chcą być z Jezusem. To są takie momenty, o których my, które my także dobrze znamy. Takie momenty, w których czujemy się dobrze, bo jest nas dużo. Doświadczamy satysfakcji, bo możemy szczycić się tym, jak liczne są rzesze tych, którzy gromadzą się w imię Jezusa. I to jest prawda, to jest ważne, ale to nie jest najważniejsze. Dzisiaj spotykamy Jezusa, który jest otoczony rzeszą, wielkim tłumem, ale pamiętamy, że będzie taki moment, kiedy uczniowie zaczną się od Niego oddalać, kiedy będzie ubywało tych, którzy chcą z Nim być, aż ostatecznie Jezus zostanie sam w Ogrójcu na krzyżu. I to ważne, żeby w takich momentach triumfu nie zapomnieć o tym, że Bóg nas przeprowadza przez różne doświadczenia, że to nie ilość jest najważniejsza, to nie sukces, to nie powodzenie są najistotniejsze. Najważniejsze jest, żeby wytrwać przy Jezusie.
Ci ludzie, którzy zbliżają się do Jezusa, są doświadczani przez rozmaite choroby. To są ci, którzy potrzebują uzdrowienia, leczenia, którzy są pod działaniem złego ducha. A więc motywem ich poszukiwania Jezusa niekoniecznie jest sam Jezus. Im tak naprawdę nie tak bardzo zależy na Jezusie, ale zależy im na tym, żeby odzyskali zdrowie, żeby zostali uzdrowieni. Jezus jest im potrzebny, aby ich życie na nowo mogło dobrze się ułożyć. I to jest takie doświadczenie też znane nam z naszego życia, że my o coś Pana Boga prosimy. Mamy swoje oczekiwania, mamy swoje intencje, o coś zabiegamy, żeby nam dał. Ale to jest jakiś jeden poziom duchowości, może ważny, ale początkowy. Ponieważ przychodzi w życiu taki czas, kiedy zamiast tylko zastanawiać się, co mogę dostać od Jezusa, co On może dla mnie zrobić, warto przejść na inny poziom, w którym zaczynamy pytać i rozeznawać, co ja mogę zrobić dla Jezusa, co ja mogę zrobić dla Niego, jakie są Jego pragnienia, co mogę zrobić, zapominając o sobie. Wtedy przestaję chcieć mieć coś od Niego, ale zaczynam szukać Jego samego. Niech ta Ewangelia, która pokazuje nam z jednej strony Chrystusa, Jezusa, który triumfuje, bo zewsząd schodzą się ludzie, uświadami nam, że to wszystko może się zmienić. Mogą być puste kościoły. Może być tak, że nikt nie zechce skorzystać z naszych wspaniałych duszpasterskich propozycji, a my i tak mamy iść wiernie za Jezusem, nie pytając, co On może przede wszystkim dla nas zrobić, ale co my możemy zrobić dla Niego.